MKS Dąbrowa Górnicza PGE Turów Zgorzelec. Poprosimy o komentarz do tych emocjonujących wydarzeń pana trenera drużyny gości Miodraga Rajkowicza.
Thank you. Hello everybody. First I want to congratulate Dąbrowa Górnicza for everything what they did in the last couple of years, and now they are participating in PL Cup, highest level, and they show that they are actually they belong. So they're facing definitely with the best team in Poland. They make pretty well ambient, and it's nice to play in this gym. From another side, I congratulate for my players. In this moment, for me, they are heroes. You cannot imagine what we survive and how looks our life in the last couple of months. And a lot of injuries. Today, three players made decision to play even they are very sick. One guy, Chris Wright, we actually after a couple of minutes sent in hospital, and now we will try to pick up him and to back home. We have to rest 2 days and a half. Believe me, I don't remember when last time we had 2 days. No, 2 days before game. So nice. After that, immediately we have 3 games on the row, and for us will be very, very, again, tough. But I think that 2 days for us is really enough to refresh and to be ready to play really tough games against Barcelona, Bayern, Śląsk and Koszalin. That is our 4 next games. So again, congratulations. About game, couple of words. You need to translate.
Yes, thank you.
Ajde, čovjek.
Widać tą pracę wykonywaną tutaj w Dąbrowie w ostatnich latach. Widać w tym meczu MKS pokazał, że jest naprawdę mocnym rywalem. Jeżeli chodzi o moją drużynę, moja drużyna to dla mnie bohaterowie w tej chwili. Nie wiem jak inaczej ich określić. Uważam ich za bohaterów. Mieliśmy trudną sytuację. Trzech chorych zawodników, jeden z nich musiał trafić do szpitala. No i 2,5 dnia przerwy po ostatnim meczu Euroligi, ale wygląda na to, że te 2,5 dnia przerwy jest wystarczającym czasem dla mojej drużyny. Czekają nas teraz kolejne bardzo ważne mecze, między innymi z Barceloną. No i będziemy starali się utrzymać ten rytm w tak krótkim czasie, nadal utrzymywać wysoki poziom. Thank you very much.
Again, About game, a couple words. First, I want to say that and we prepare, and they didn't surprise us with that incredible shot for 3 points. They have potential to do that. They shot in the first half 16-10, and cannot be much better than 60%. After that, they have advantage only 2 points. With that shot, only 2 points is not enough. The second half, they shot 11-2, and immediately was much easier for us to back in game and then to win. So thank you very much.
Jeszcze dwa słowa od trenera o meczu. Samym przebiegu gry. Kiedy MKS trafiał praktycznie wszystkie trójki, większość swoich rzutów trzypunktowych, zadanie dla Turowa było bardzo trudne. Natomiast w momencie, gdy ta skuteczność rzutów spadła, było łatwiej grać gościom. No i to doprowadziło do tego zwycięstwa. Dziękujemy bardzo. Thank you very much. Teraz poprosimy o głos
Witam serdecznie.
zawodnika PGE Turowa Zgorzelec, oczywiście Filipa Dylewicza.
Myślę, że wszystko klasycznie zostało już powiedziane. W zasadzie w pierwszej połowie mieliśmy olbrzymie problemy z zatrzymaniem rzutów trzypunktowych. Skuteczność drużyny gospodarzy była naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Z drugiej strony byliśmy teoretycznie przygotowani na tego typu zagrania drużyny MKS-u, ponieważ wiemy, że cały ich atak opiera się właśnie na tego typu rzutach. Później ta skuteczność spadła, zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że w drugiej połowie prawdopodobnie tak się stanie i rzeczywiście doczekaliśmy się tego momentu, kiedy drużyna gospodarzy zaczęła popełniać więcej błędów z linii trzypunktowej, także spodziewaliśmy się trudnego spotkania. Takie spotkanie rzeczywiście tutaj było. Może nie zagraliśmy olśniewająco, ale rzeczywiście ostatnie dni są bardzo intensywne dla nas i widać to było dzisiaj na boisku. Mamy rzeczywiście troszeczkę problemów ze zdrowiem, ale jesteśmy mistrzem Polski, musimy pokazywać na boisku, że w pełni na to zasługujemy. Także gratulacje dla drużyny z Dąbrowy. Myślę, że pokazała się z bardzo dobrej strony dzisiaj. Na pewno brakuje tego zwycięstwa, szczególnie u siebie na parkiecie, ale myślę, że z taką predyspozycją to jest kwestia czasu, kiedy zasmakują właśnie zwycięstwo u siebie na parkiecie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za ten komentarz. Jeżeli są pytania do pana trenera lub do pana Dylewicza, prosimy o zadanie ich teraz.
Ask something. You walk 200 meters. <laughs> Ask something.
Prosi, żeby jednak zadać jakieś pytanie, bo przeszli długą drogę gospodarz.
Ask. Nobody's our hero.
I rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej, oczywiście z udziałem gospodarzy. Poprosimy o ocenę wydarzeń boiskowych pana trenera Wojciecha Wieczorka.
Dobry wieczór Państwu.
Chciałbym.
Po raz szósty spotykamy się w tym gronie lub prawie w tym samym gronie i niestety nie mogę się cieszyć ze zwycięstwa na naszym parkiecie. Zdawaliśmy sobie sprawę, że mecz będzie bardzo trudny, pomimo tego, że drużyna gości właściwie jest w trakcie europejskiej odysei. Pomimo tego, że na pewno są zmęczeni, byliśmy przygotowani na trudny mecz. Szkoda, że przegraliśmy. Myślę, że podstawową przyczyną naszej porażki były takie dwa momenty. Pierwszy moment, kiedy wygrywaliśmy 9 punktami i oddawaliśmy dwa rzuty za 3 punkty, nie trafiliśmy, a w obronie popełniliśmy dwa błędy, po których Moldowanu wykorzystał otwartą pozycję do kosza i Turów wrócił do gry. Drugi moment, w przewadze 3-1 oddajemy rzut za 3 punkty. Gdyby zawodnik trafił za 3 punkty, byłby bohaterem prawdopodobnie. Natomiast nie trafił i mecz skomplikował się. Chciałem pogratulować zawodnikom postawy przez 36-37 minut. No i mogę tylko powtórzyć to, że musimy pracować nad tym, aby tego typu postawa była przez 40 minut. Szkoda tego meczu. W drugiej połowie dodam jeszcze tylko tyle, że no, diametralnie pogorszyła się nasza skuteczność rzutu za 3 punkty. Gdybyśmy trafili jedno lub dwa rzuty za 3 punkty z otwartej pozycji więcej, prawdopodobnie mecz do końca byłby bardzo emocjonujący. A tak możemy się tylko w cudzysłowie cieszyć z dobrej postawy, natomiast dwa punkty powędrowały do Zgorzelca.
Dziękujemy bardzo. A teraz najlepiej punktujący spośród Polaków w drużynie MKS-u dzisiaj Przemysław Szymański.
Tak jak trener powiedział, zabrakło chwili koncentracji. Dopóki graliśmy swoją grę, to co było rozrysowane zespołowo i wszyscy się biliśmy, to był wynik korzystny dla nas. Zabrakło 4-5 minut takiej konsekwentnej, spokojnej gry do końca i myślę, że moglibyśmy się cieszyć wtedy z pierwszego zwycięstwa. Wiadomo, kilka błędów, których się nie ustrzegliśmy, to też boli bardzo, no ale zabrakło właśnie tej konsekwencji najważniejszej.
Bardzo dziękujemy. Czy mają Państwo pytania do trenera?
Tak, ja mam pytanie do trenera Wieczorka, czy o Kena Browna. 26 punktów, dobry wynik, wniósł wam trochę odświeżenia do gry.
Jeszcze raz będzie Pani uprzejma powtórzyć ostatnią część pytania, bo nie słyszałem.
Bo Ken Brown wniósł wam chyba trochę odświeżenia do gry. Świeżości.
Ja bym był ostrożny z oceną końcową gry tego zawodnika. Na pewno w pierwszej połowie dzięki niemu złapaliśmy bardzo dobry rytm gry, niezłe tempo gry.
Natomiast musimy pamiętać też o tym, że gracz w praktyce zna 1/4 taktyki naszej i w ataku, i w obronie, także być może tego elementu brakło pod koniec meczu, być może ktoś inny miał podawać piłkę z zagrywek z linii końcowej. Natomiast no, muszę potwierdzić to, co pani powiedziała, zupełnie nowa jakość gry. To jest zupełnie inny gracz niż Kuba Kelner i zupełnie inny gracz niż Marcin Piechowicz. Prawda? Mamy teraz trzech zawodników na pozycji numer 1, którzy charakteryzują się zupełnie czymś innym. Naszą rolą teraz będzie to tak wkomponować w drużynę i tak wykorzystać, żebyśmy po prostu zaczęli wreszcie wygrywać, szczególnie u siebie.
Dziękuję.
Czy kolejne pytania mają Państwo również? Jeżeli nie, to bardzo dziękujemy. Zapraszamy oczywiście na mecz Centrum.